Na pierwszy rzut oka to tylko ozdoby. Zmiana koloru karabinu, ładniejszy nóż, może trochę świecącej farby na pistolecie. Ale każdy, kto spędził więcej niż kilka godzin w CS2, dobrze wie, że skiny to nie tylko piksele. To status, wyraz stylu, a coraz częściej twarda waluta. CS przez lata ewoluował z prostej strzelanki w coś znacznie większego. A rynek skinów, który zaczął się niepozornie, dziś wygląda jak cyfrowa wersja Wall Street w klimacie e-sportu. Uwaga! Mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Rattler. Warty ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz na CSGO Skins z kodem CSPolska. Od razu po otrzymaniu prezentu trafi on do Twojego ekwipunku. Nieźle. A jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeśli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który Ci się nie podoba, to po prostu wymień go w exchangerze. Powodzenia! Zaczęło się niepozornie, od pierwszych dropów i skrzynek, które miały po prostu urozmaicić zabawę. Ale jak to bywa w internecie? Gdy tylko pojawiła się możliwość handlu, zaczęła się prawdziwa jazda. Ceny zaczęły rosnąć, gracze zaczęli kombinować, a niektóre przedmioty zyskały wartość większą niż przeciętny gamingowy laptop. I nie mówimy tu o żadnym memie. Dzisiaj skin do karambita może kosztować więcej niż dobre, używane auto, a limitowane edycje są traktowane jak cyfrowe dzieła sztuki. CS2 tylko przyspieszył ten proces. Nowy silnik pozwolił pokazać skiny w jeszcze lepszym świetle. Dosłownie. Modele broni są coraz bardziej szczegółowe. Światło odbija się od nich jak na renderach z Unreal Engine. A float, pattern czy nawet wykończenie zyskały zupełnie nową głębię. Gracze zaczęli patrzeć na skiny jak kolekcjonerzy na karty Pokémon. Liczy się każdy detal, każda różnica, wszystko może wpłynąć na wartość. W efekcie wirtualna broń w CS2 przestała być tylko dodatkiem, a stała się aktywem, które można kupić, sprzedać i przechowywać niczym kryptowalutę. Co ciekawe, CS2 nie musiał nawet tworzyć nowej infrastruktury. Ona już istniała. Steam Market, niezależne platformy tradingowe, społeczności na Discordzie, boty handlowe, analizy cen, alerty, zestawienia. To wszystko już działało i rosło przez lata. Teraz, przy wsparciu odświeżonej gry, weszło na jeszcze wyższy poziom. Można śmiało powiedzieć, że skiny przestały być częścią gry, a gra stała się częścią większego ekosystemu, którego centrum stanowią właśnie one.
Rzecz jasna, gdzie są pieniądze, tam są emocje. Ludzie podchodzą do tego jak do inwestycji. Są tacy, którzy mają całe portfele zbudowane z dropów i skrzynek, czekając na idealny moment do sprzedaży. Inni działają jak fliperzy, kupują tanio, sprzedają drożej, obserwując każdą zmianę w meta. Jeszcze inni po prostu gromadzą ulubione skiny, traktując je jak cyfrowe trofea. I w każdym przypadku chodzi o coś więcej niż tylko wygląd. Chodzi o poczucie, że to coś, co ma wartość i że może ta wartość rosnąć. Valve, choć nie mówi o tym głośno, stworzyło unikalny ekosystem. Nie znajdziesz drugiej gry, w której przedmioty kosmetyczne mają tak stabilny i dynamicznie jednocześnie rynek. Fortnite rotuje swoje skiny codziennie. Valorant serwuje pakiety za gotówkę. A CS2? Tutaj możesz mieć skin sprzed 10 lat, który dzisiaj wart jest kilkaset tysięcy dolarów. To działa jak zamrożony kapitał, który z czasem tylko zyskuje, o ile wiesz, co robisz. I choć nie ma tu gwarancji zysku, nie da się zaprzeczyć, że dla wielu graczy to właśnie rynek skinów stał się głównym powodem, by wciąż być aktywnym. Skórki budują społeczność, gracze tworzą własne kolekcje, streamerzy chwalą się dropami, youtuberzy nagrywają pack openingi, jakby to był finał Mistrzostw Świata. Na Twitterze codziennie pojawiają się posty z pytaniami o wycenę, kombinacjami floatów, porównywaniami rarych patternów. To już nie jest tylko hype, to jest styl życia. I choć nadal najważniejszy pozostaje gameplay, dla wielu to właśnie skin nadaje sens każdemu headshotowi, każdej wygranej rundzie i każdemu clutchowi. CS2 nie musiał wymyślać rynku od nowa, ale tchnął w niego nowe życie. Dzięki nowoczesnej oprawie i rozwojowi narzędzi skiny zyskały świeżość, której brakowało pod koniec ery CSGO. Teraz nawet stary, zużyty Deagle może zyskać drugie życie, jeśli ma odpowiedni pattern, i choć cały system wciąż bywa chaotyczny, a niektóre ceny przypominają szaleństwo z aukcji sztuki współczesnej, to nie zmienia to faktu, że Valve przypadkowo stworzyło jeden z najciekawszych rynków cyfrowych ostatniej dekady. Dziś skiny to coś więcej niż dodatki. To cyfrowe aktywa, osobiste wizytówki graczy i realny powód, by śledzić grę każdego dnia. W CS2 kliknięcie nie kończy się na fragu, czasem kończy się na decyzji inwestycyjnej, a w tym świecie koloru, wzorów i dropów każdy skin może być twoim złotym strzałem. Trzeba tylko wiedzieć, kiedy wejść, kiedy wyjść i co najważniejsze, kiedy nie dać się ponieść emocjom. Bo ta waluta, choć cyfrowa, potrafi uderzyć realnie.